Sponsorem kanału jest LV BET, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Moi drodzy, ruszamy na kolejne mobilne ulane testy. Dzisiaj jedziemy do miejsca wyjątkowego, do miejsca, do którego biją tabuny ludzi, zgłodniałych ludzi, nie tylko z okolicznych miejscowości, a także z innych miast. Jedyny tego typu w Polsce kebab opalany węglem drzewnym. Fazir Kebab. Ale tak było on w reklamie napisane.
A, okej.
Tak mają w reklamie napisane. Na pewno weźmiemy największego. Jest to kebab z baraniny, co jest ważne. Będą tam serwować również kawę i herbatę w sposób wyjątkowy, bo będzie parzona na piasku. Nie wiem, co to znaczy.
Cokolwiek by to znaczyło.
Wszystkie znaki na niebie i na ziemi mówią, że to będą dobre testy i... Dzisiaj było pytanie o Radio SK. Zobacz, to ja mam Radio SK u siebie w tym. Mimo że nie gra, to mam u siebie na radiu. -1. Idealna pogoda na to, żeby zjeść kebaba opalanego węglem.
Jaki zapach?
Zapach był tak zwany nowości, ale już od nowości go mam, więc będę musiał niedługo zmienić choinkę. Pewnie kupię tradycyjną niemiecką choinkę. Wunder, jak?
Nie wiem.
Wunderbaum. Każdy by chciał zjeść kebaba przynajmniej raz w tygodniu. No i my również. Obsługa jest z Syrii, także będzie to miało taki wymiar trochę syryjski.
Opinia na Google to 4,6.
4,6 to dobra ocena na Google. Ponad 1100 opinii. Pobudowali mi nowego Chińczyka właśnie. Jeszcze nie byłem w nim, ale normalnie pod domem mam Chińczyka, który się nazywa Chińczyk Bistro.
Chińczyk. A, tu jest Chińczyk.
Chińczyk, Chińczyk. I otworzyli go chyba z tydzień temu dopiero. Widzimy się na miejscu, bo już gruczoły ślinowe mi tutaj spływają, taki jestem głodny i muszę się skupić na kierowaniu, no. Ci jadą z prawej, ci jadą z lewej. Nikt cię nie puści. O, jaki Mustang jedzie, zobacz. Czy to Camaro? Co to było? Nie wiem, co to było, ale jakiś zawodowy samochód.
To był chyba Dodge w ogóle.
Chyba Dodge, ale ładny. 5:26 rano, 5 stycznia 2019 roku. Jedziemy na Kepsa. Niesamowita sosna. Pokaż tą sosnę. Ta sosna, o tą sosnę były nawet strajki. Ludzie się strajkowali, żeby jej nie ucinać, tej sosny. Falenicka sosna, coś takiego. Niezła historia. No słuchajcie, wyjeżdżamy z Warszawy, wjeżdżamy do Józefowa. Jesteśmy na miejscu, moi drodzy. Stoimy vis-a-vis wejścia do Fazir Kebab and Falafel. Tylko tu. Mięso opiekane na węglu drzewnym. Idziemy do środka, bo zimno. Pokażemy ten węgiel, ten ogień. No i przede wszystkim weźmiemy największego kebaba z baraniną i do tego jakąś herbatkę albo kawkę. Zobaczymy, co mają. I po prostu zjemy go.
W oczekiwaniu na naszą wielką kanapkę syryjską, bo wzięliśmy największe danie, jakie jest tutaj dostępne w menu za 38 zł. Popijamy sobie herbatkę, jest sympatycznie, pachnie tutaj tym mięsem opalanym węglem drzewnym. Głodny jestem niesamowicie, więc czekam na ten moment, kiedy dostaniemy już tego kebaba, tą kanapkę do ręki i będziemy mogli jeść. Dodam, że wybraliśmy sos mieszany, zarówno ja, jak i Spielberg. No i co? No i co mogę teraz powiedzieć, Spielberg? Nie, ja bez cukru. Dziękuję, dziękuję. Ale bardzo dobra herbatka. Pokaż długość. Czy to jest bagnet? Jest sosik na górze. Pierwszy kęs, najważniejszy. Jest to kanapka syryjska, tak jak mówiłem, najdroższe w menu, 38 zł, ale jeśli chodzi o wielkość, naprawdę imponujące. Jeśli chodzi o smak, to mięso naprawdę smakuje wyjątkowo i czuć, że jest po prostu opalane na węglu drzewnym, a nie normalnie jak na grillu gazowym. Dużo ziół, zobaczcie w środku, jest pomidor, jest mięso. Widzieliście, jak to wszystko było robione, bo dzięki tutaj uprzejmości szefa Spielberg mógł wejść z kamerą. Największym składnikiem tego kebaba jest po prostu mięso. A to mięso jest naprawdę wyjątkowe. Musicie tutaj przyjechać, Fazir Kebab w Józefowie, żeby posmakować tego mięsa, które jest robione na zupełnie inny sposób niż cała reszta. Zobaczcie. Jaki był rozmiar przed rozpoczęciem? No ja myślę, że no gdzieś 80 cm. Może nawet więcej. Naprawdę solidna porcja. Jeśli chodzi o pikanterię, wzięliśmy sos mieszany i jest rzeczywiście mieszany. Myślę, że jakby ktoś chciał polecieć na grubo, to może śmiało zamówić sam ostry, bo ten mieszany jest bardziej delikatny niż pikantny.
Wyjątkowy jest smak tego mięsa, jest inny po prostu. Dojechałem do momentu, gdzie wjeżdża ostry sos. I teraz jest odczuwalny. Fajne jest to, że ta kanapka jest zbita, ona się nie rozwala w trakcie jedzenia. I jeśli chodzi jeszcze o to ciasto, jest fajnie przegrillowane i fajnie komponuje się z całą resztą. Jestem już prawie w połowie. Co jest plusem tego dania, moi drodzy? Kupujecie takie danie, nic już więcej nie musicie danego dnia jeść. Nic. <laughs> Tego mięsa jest tak samo dużo na początku tego kebaba, teraz w środku i za chwilę na końcu też będzie tyle samo. To może oznaczać początek niesamowitej kebabowej podróży. Dzisiaj dyspensa od diety. Odchoruję, obiecuję. Wybiegam to dla Was. Powoli finiszujemy. Jak na tak wielkiego kebaba i tak długiego, chyba nie bardzo się umorusałem. Tego filmu nie może nigdy zobaczyć Tomasz Drwal. Śniadanie, obiad, kolacja w jednym. Podwieczorek i drugie śniadanie też. Jeśli chodzi o bagaż energetyczny, dużo. I w ogóle nie myślę o jedzeniu teraz. Wiadomo, że nie jest to Hilton, ale przyjeżdżamy tutaj w wiadomym celu. Chcemy zjeść w dobrej jakości, w miarę rozsądnej cenie. Ja myślę, że taki bagnet jest fajną propozycją. Kto może być niezadowolony? Ci, którzy lubią więcej surówki w kebabie niż mięsa. Mięso jest tym na pierwszym planie, to jest główny gracz i ma to mięso inny smak niż tradycyjne kebabowe te zestawy. Bardziej grillowy. To jest taki bardziej grillowy smak. Tak jakbyście położyli sobie mięso na własnym grillu i go kręcili w kółko. Mi na pewno smakuje. Jest to fajna odmiana od tych wszystkich tradycyjnych kepsów i te zioła i ten styl robienia tego kepsa w stylu syryjskim dodaje oryginalności. Ja jestem na tak, jestem zadowolony. 38 zł za największą możliwą kanapkę. Dla chcących zjeść mniej są opcje mniejsze, XXL, XL. Czuję, że teraz jednej rzeczy bym tylko potrzebował.
Wiesz czego?
Snu.
Dokładnie. Za chwilę sen. Polecam Fazir Kebab, możecie tu przyjechać. Jest niedaleko, jeżeli ktoś nie ma auta, może przyjechać szybką koleją miejską z centrum, z Warszawy. No ile? 50 metrów od stacji kolejki, także możecie tu śmiało dojechać. Nawet jak ktoś będzie zmęczony, następnego dnia po imprezie jechał, to możecie tutaj łatwo trafić i zjeść fajną szamkę. Moi drodzy, nasza dzisiejsza mobilna przygoda w kebabie Fazir powoli dobiega końca. Jesteśmy zadowoleni. Ja do trawienia popijam sobie ayran, czyli taki turecki jogurt robiony na słoną, taka wersja słona, żeby spotęgować metabolizm i żeby to, co zjedliśmy, jeszcze lepiej się strawiło. Co chwilę przychodzi tutaj ktoś, zamawia. Dość duży ruch, bo jesteśmy w porze lunchowej, obiadowej, ale jesteśmy zadowoleni. Nawet wziąć mniejszą porcję od nas, <laughs> bo my wzięliśmy tą największą i czuję po prostu, że przez najbliższe 3 dni nic nie będę musiał jeść. Jeżeli podobała Wam się dzisiejsza podróż, przypominam o lajkach, subach, dzwoneczkach. Wszędzie tutaj czuć ten węgiel drzewny, niesamowity zapach. Tak jakbyśmy byli w środku lata na kempingu, a nie w środku zimy w mieście. Być może to będzie początek niesamowitej kebabowej przygody i będziemy odwiedzać inne kebabownie. Jest w tym potencjał, widzimy to. Potencjał jest też w tym, że moja dieta przez takie nagrania po prostu przestaje istnieć. I tego bym nie chciał. Także moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Wasze zdrówko. No i co?
Na koniec słówka.
Los kebabos.